Siemanko wszystkim i z tej strony Połamek i witam was z nowego odcinka z Pet Sim 99. A w tym odcinku będę otwierał 5 koła crystal kluczy. Mam nadzieję, że wam się film spodoba. A tutaj macie osobę, która wygrała Huge Peta z ostatniego odcinka. A jak teraz chcecie wygrać sobie takiego ekskluzywa, co wam tutaj macie, to trzeba łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisać w komentarzu, ile trafiliście secretów w RCU. Jak w ogóle gracie, to przypominam. Dobra, to co? Zaczynamy. Mamy równe 5 koła kluczy. Tutaj mogę wam pokazać. Tutaj 5 koła równych. Kosztowało to 60 M, bo kupowałem trochę powyżej rapu, bo były tam bardzo duże te klucze. To co? Let's go. Pierwsza stówka. Let's go i nic. Celujemy dzisiaj tego huge peta. Bardzo fajne, by było fajne, jakby był gold albo rainbow, no by było, jakby było jeszcze fajniejsze. Dobra, nic nie ma tutaj w pierwszych 200. 200? O, cyk. Nie wiem, nie ma nic. A będę żałował, ale co się nie robi. O, 300. Otwieramy. Może akurat masterkę dobijemy. Może by się udało. 500 kluczy za nami. Około. Tak. No, 600 kluczy i nic nam nie wypadło. Kolejne 100, nic. Kolejna stówka, nic. No trudno, jak nic nie wydropimy, to będzie trudno, ale dalej próbujemy zdobyć huge peta chociaż. Bo byłoby fajnie. Okej, tutaj jakiś lepszy loot. Dobra. Niestety. I chyba teraz otworzyliśmy 1000 kluczy. Tak. 1100 kluczy otworzonych i nic nie wypadło. Let's go dalej. Kolejne 100 kluczy, nic. Tutaj nic. Chciałem otworzyć 10 koła, ale no nie, no nie udało mi się. Co, let's go, kolejna stówka. Dobra, widzę, że nic leci. To zróbmy teraz tak 2 razy 50 i 1 razy 1. Tak, 50. Pyk, 50. I teraz jedynka. Może akurat wydropi? Nie, dobra. Nie wydropił. Trochę szkoda. Stówka. Może, nie może. Dobra, let's go, kolejne. Kurde, i chyba już ponad 2 koła kluczy poszło. No, 1800 poszło. Około.
I dalej nic nie leci. To jest masakra z tymi kluczami. Wiem, że to są słabe klucze. Gdybym otwierał Void, to było wiele łatwiej, no ale Voidy kosztują po 30 do 40 koła. Trochę drogo. Chciałem otworzyć też 5 koła tych kluczy, ale za drogo by mi to wyniosło. Nie mam takiego budżetu. To co? A jej tu nic nie wydropiło. Let's go dalej. Próbuję wam tylko pokazać, co tak naprawdę dropi z tych kluczy, żebyście nie otwierali tych kluczy, bo to jest po prostu nieopłacalne. Jak macie coś za darmo swoje, to się nie opłaca kupować. Otworzyłem takie luźne 1000 przed odcinkiem i nic nie wydropiło. Też. No co mamy się spodziewać takich kluczy, to są słabe. I dwa koła kluczy powinno już pójść. Upewnmy się. Tak. 2500 już poszło, 2700 poszło. Czyli, że już połowa kluczy poszła. To co? Żebyśmy trafili jednego huge'a. No kurde, no jest szansa 1 na chyba 10 koła. Ale bez przesady. Ten huge kosztuje 13M. Mogę sobie za te klucze kupić 5 takich, nie no, nie 5 takich, no 5 takich huge prawie. 3 tam 4 huge'a mogę kupić. Let's go, huge, ale by mogła wymienić ta animacja. Ale dużo tych rzeczy dostajemy, charmów powiedzmy. Czekaj, ile takie charmy kosztują? A, no po 20 koła, no to zawsze trochę zarobku będzie z tych rzeczy. I tak, i taki jeden z najlepszych sposobów teraz dla was, jakbyście chcieli zarobić huge, to jest sobie kupienie Kraken wędki. Ona kosztuje około 35M. No, będzie pewnie powyżej ceny, ale znajdziecie na pewno po taniości. Ja sobie kupiłem i przy pierwszym dniu tym fishing update'u to już miałem miejsce z 5 koła, nie? Jakby zawsze robi to tak godzinę przed resetem topki i może akurat wam się huge uda dostać. Ale bardzo dobra szansa, bo dużo ludzi tego nie gra. Więcej osób gra w tego Grow Garden tutaj na Petsimie. To co? Sprawdźmy, ile teraz mamy kluczy. Kluczy mamy 900 nam zostało kluczy, bardzo mało. To co? Kolejne. Nic. Kolejne klucze. Nic. Stało około te 700 kluczy. I to sobie nie wiem, jak to się mówi. Szybko to zrobimy. Speedrun tych kluczy. Szkoda, bo myślałem, że oczywiście ten huge wypadnie.
Na tych 5 koła. Może taki jeden Royal Team by mógł wyjść. Zobaczmy, czy trafiliśmy Royal Team potem. Sprawdzimy już po prostu wszystko, tak się już kończy. I stało te 300 kluczy, 400. Tyle. Ale jedyne co wiem, to będę miał dużo potek. Ale to nie o to chodzi. Ostatnie 57 kluczy. I tutaj 3 klucze zostały. I otwieramy. I nic. Dobra. Widzimy się na podsumowaniu. Jedyne dobre, co wyleciało, to już mogę wam pokazać. To tylko te czarmy i chest. Nie, to się nie opłaca. To się pójdzie sprzedaż jak idzie. To co? Dziękuję za odcinek. Widzimy się w lecie w RCU. Prawdopodobnie będzie live. To co? Miłego dzionka i życzę wam wszystkim i powodzenia. Elo!